Jakiś sklep trafiłem, jeszcze jeden. Ale tutaj mają właśnie te azjatyckie aro- arowany, zobaczcie, ale przepiękne, nie? Zaraz zapytam o ceny. Ale wow, słuchaj, no i zobaczcie, one w takich tych akwariach. No powiem wam, że pierwszy raz widzę e, takie, zobaczcie, paletki mają. Przepiękne. Przepiękne paletki. Tutaj zobaczcie, tak samo. Potwór, monster. <laughs> Ale nie mają, nie mają Oscarów, nie? Nie mają Oscarów, ale przepiękne. I tutaj też mają. What's the price of the arowana? Please ask what is price.
I tell you better.